2024 był rokiem Bitcoina, który wzrósł w ciągu jednego roku o prawie 200%. Czy 2025 będzie rokiem ETH? Bazując na cykliczności jest duże prawdopodobieństwo, że nadchodzi czas Ethera. Wiele osób martwi się czy nawet denerwuje tym, że ETH jeszcze nie wybił w tym cyklu swojego ATH. A teraz fakty. W poprzednim cyklu, mamy tutaj zaznaczone styczeń 2021 rok, dokładnie na początku miesiąca Ether musiał wzrosnąć aż o około 90%, aby wybić swoje ATH z roku 2018. A obecnie do wybicia ATH z 2021 roku Etherowi brakuje około 40% wzrostu, czyli ponad połowę mniej niż w poprzednim cyklu. Pierwszy kwartał jest bardzo dobrym czasem dla ETH. Zobaczcie historyczne zwroty w skali kwartału. Jest to średnia około 82% wzrostu i w ciągu najbliższych 3 miesięcy powinniśmy otrzymać odpowiedź, czy cykliczność nadal obowiązuje. Bo w ostatnim roku hossy BTC, będąc już po dużych wzrostach, tak jak ma to miejsce obecnie, oddawał część swej dominacji dla ETH właśnie w tym ostatnim roku hossy. I możemy to też zobaczyć na wykresie ETH BTC. Hossa 2017, styczeń i zobaczmy, jak szybki, dynamiczny był wzrost Ethera w stosunku do Bitcoina. Poprzednia hossa, styczeń 2021 rok, również dynamiczne wzrosty Ethera w stosunku do Bitcoina. Aby potwierdzić odwrócenie trendu ze spadkowego na wzrostowy dla Ethera w stosunku do Bitcoina, czekamy na zamknięcie się świecy powyżej tutaj tego poziomu ostatniego potwierdzonego szczytu, który jest na poziomie 0,04114. A co obecnie widzimy na wykresie ETHUSD? Został wybity tutaj szczyt na poziomie około 4100 dolarów. Została zebrana tylko płynność cieniem i nastąpił szybki, dynamiczny spadek, który przebił ostatni potwierdzony dołek, tym samym łamiąc tutaj tę strukturę trendu wzrostowego oraz został wybity zasięg największej korekty w trendzie, tutaj zasięg tego ruchu, i to sugeruje nam, że mamy po prostu dużą korektę dla tutaj tych wzrostów, które zapoczątkowały się w sierpniu 2024 roku. Na wykresie D1 widzimy świecę z dużym cieniem tutaj od dołu i w dodatku świeca ta jest na dużym wolumenie, więc jest to sygnał, że tutaj w tym obszarze pojawili się kupujący, którzy po głębszych spadkach skupują ETH.
Jednak na ten moment nie widzimy potwierdzeń budowania się trendu, jeśli chodzi o strukturę rynku. Dla potwierdzenia potrzebujemy zobaczyć zamknięcie się świecy D1 powyżej tutaj tego poziomu, czyli 3555 dolarów, aby rynek zbudował dołek, szczyt, dołek i wyższy szczyt, co będzie się łączyć z wybiciem górą z formacji Inside Bar na wykresie tygodniowym. Następnie chciałbym zobaczyć zamknięcie się świecy D1 powyżej tutaj 3855 dolarów, aby zinwertować strefy z niezbalansowanym obszarem po spadkach, które miały miejsce tutaj w grudniu, oraz zbudowanie się struktury wzrostowej, czyli dołek, szczyt, dołek, szczyt, dołek, szczyt, czyli struktury wzrostowej, wyższych szczytów i wyższych dołków. To potwierdzi kontynuację hossy dla Ethera, bo uwaga, jeśli rynek wybije górą tutaj te 3555, to trzeba obserwować reakcję ze stref, w których ostatnio nastąpiły spadki, czyli tutaj z tych miejsc, bo może to doprowadzić do korekty ABC, czyli coś takiego. Dla tych spadków korekta A, B, C, czyli trójfalowa i tutaj z możliwością zbudowania się takiej rozbudowanej korekty A, B z falą C, która doszłaby tutaj do tych niezbalansowanych obszarów, które nastąpiły po tych dynamicznych wzrostach w listopadzie, czyli do zaliczenia strefa około 2800-3000 dolarów na ETH i dopiero być może stamtąd budowanie się w kierunku nowego ATH. To są takie dwa scenariusze najbliższe dla Ethera. Podsumowując, obecnie musimy poczekać na potwierdzenia, o których mówiłem, czyli czy lokalny dołek tutaj mamy już za sobą i ETH będzie schodkami zmierzał w kierunku ATH, czy czeka nas jeszcze jedna fala spadkowa tutaj być może do okolic 2800-3000 dolarów. Dzięki za łapki w górę, za subskrypcję, za komentarze, bo na kanale Wieczny Student czytam wykresy, a to ułatwia rozgrywanie rynku. Pozdro!